Lubuska ochrona zdrowia modernizuje się systematycznie od dłuższego czasu. To jest kolejny z owoców członkostwa Polski w Unii Europejskiej, bo to projekt, który w ogromnej części powstał z funduszy unijnych, funduszy, które otrzymaliśmy po pandemii. Mądrze wykorzystaliśmy te środki, bo skierowaliśmy całą kwotę, jaką dostaliśmy na realizację tego projektu. Duże zaangażowanie budżetu województwa. Powstał ogromny, piękny, bardzo nowoczesny obiekt, który, mam nadzieję, będzie pomagał Lubuszanom dochodzić do zdrowia, bo to przede wszystkim takie centrum rehabilitacyjne, czyli dla osób, które będą potrzebowały różnego rodzaju wsparcia, by dojść do dobrej kondycji zdrowotnej w wyśmienitych warunkach, przy wsparciu nowoczesnej medycyny. Bardzo się cieszę, że udało się to w bardzo krótkim czasie sprawnie zrealizować, bo ten projekt powinien był być rozliczony do końca ubiegłego roku. Tak się rzeczywiście stało, więc wypada pogratulować spółce, wykonawcom i tym wszystkim, którzy uczestniczyli w jego realizacji.
Bez wątpienia ten budynek zdecydowanie wzmacnia potencjał Lubuskiego Centrum Ortopedii. Moim zdaniem w ogóle to słowo centrum teraz będzie brzmiało zupełnie inaczej, bo będzie pokazywało ewidentnie, że ta ortopedia właśnie tutaj ma swoje centralne miejsce w województwie lubuskim. Związek z rehabilitacji jest oczywisty, bo osoby, które są po schorzeniach ortopedycznych, potem muszą się rehabilitować, nie ma innego wyjścia, dlatego tak nowoczesny obiekt w tym zakresie jest tutaj szczególnie potrzebny, a siłą rzeczy wzmacnia to potencjał całej Lubuskiej Służby Zdrowia i myślę, że tak krok po kroku w każdym z miejsc, w których mamy swoje szpitale, podnosimy te standardy i to bardzo dobrze, że wszyscy Lubuszanie też potrafią docenić i dostrzec te ważne elementy tego życia, które są niezwykle istotne dla tych, którzy mają kłopoty ze zdrowiem.
Powstał obiekt o powierzchni ponad 6000 m2 wraz z zagospodarowaniem terenu. Obiekt pomieści 51 pensjonariuszy w zakresie świadczeń rehabilitacyjnych, plus na parterze mamy dział fizjoterapii, który jest większy od dotychczas posiadanego czterokrotnie. Dzięki tym powierzchniom, tym łóżkom będziemy mogli zwiększyć nasz zakres, jeżeli chodzi o świadczenia dla naszych pacjentów, o ponad 50%, czyli jakby de facto kolejki oczekujących skrócą się diametralnie.
Cieszę się, że wielu Lubuszan będzie miało zdecydowanie łatwiejszy dostęp do ochrony zdrowia, jeżeli chodzi o ortopedię. Mam nadzieję, że nie tylko to oczekiwanie, ale jakość świadczonych usług, bo i sam obiekt, miejsca, w których pacjenci będą przebywać, będą przechodzić rehabilitację, jest zdecydowanie lepszy. Ten poziom jest naprawdę bardzo, bardzo wysoki, iście europejski, światowy na miarę XXI wieku i to będzie powodowało, że nasi rodacy, Lubuszanie będą szybko dochodzić do siebie, odzyskiwać pełnię sprawności.
Rehabilitacja jest bardzo ważnym i jakby takim uwieńczeniem naszego zabiegu. Stąd ten pawilon, w którym po pierwsze jest więcej miejsca, po drugie jest większy komfort, po trzecie <clears throat> te sprzęty są bardziej nowoczesne. No to jest ogromny postęp i ogromny plus dla pacjenta, dlatego bardzo nam to pomoże. No to jest taki powiew troszeczkę Europy, nie? Także cieszymy się z tego bardzo.